I myślę, że dla dzieci, bo to nie ma być dla nas, tylko ma być dla nich, bo po to dla nich to robimy.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Danuta Klemańska i Grzegorz Karpa, odpowiednio prezydent i wiceprezydent Lions Club w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry.
Drodzy Państwo, spotykamy się, ktoś powie, że już tradycyjnie, ale ja bardzo lubię te nasze spotkania, dlatego po raz kolejny się widzimy i się słyszymy. Żeby podsumować minionych 12 miesięcy, ten czas biegnie nam bardzo szybko, tym bardziej kiedy robi się tyle, ile robicie wy, więc tak gdybyśmy mieli w telegraficznym skrócie przypomnieć o tych wszystkich inicjatywach, bo pewnie w szczegółach powiedzieć nie sposób, co w 2024 się udało, z czego jesteście zadowoleni.
No myślę, że z tego wszystkiego, co żeśmy zrobili, jesteśmy zadowoleni, bo to był naprawdę bogaty program, dużo się działo. Począwszy od wiosennego koncertu w szkole muzycznej z aukcją obrazów, po koncercie była Zielona Szkoła dla dzieci z domu dziecka i dla dzieci ukraińskich, na której to był obecny Grzegorz. Następnie żeśmy zorganizowali kolejny koncert, koncert jesienny pod tytułem Źródła i zorganizowaliśmy również dla dzieci Wigilię w Domu Dziecka. Byliśmy w Olsztynku i na tę Wigilię udało nam się zaprosić kwartet smyczkowy ze szkoły muzycznej. Dzieci piękne kolendy grały i dzieci z Domu Dziecka zrewanżowały się nam i też zaśpiewały piękne kolendy. Dostaliśmy takie drobne upominki. Dzieci też od Mikołaja dostały upominki, bo inaczej być nie może.
Panie Grzegorzu, zapytam, myślę o te bardzo pozytywne emocje, bo spotykacie się z młodymi ludźmi, którzy po pierwsze potrzebują wsparcia, wy to wsparcie oferujecie, ale myślę, że ten sygnał zwrotny, feedback, trzymając się terminologii marketingowej, zawsze jest bardzo taki wdzięczny po prostu, kiedy te uśmiechy na twarzach niewymuszone pojawiają się, to daje wam takiego kopniaka motywacyjnego do tego, żeby robić to dalej, robić tego więcej, bo o planach też za chwilkę powiemy. Jakie to są emocje?
To są <clears throat> emocje polegające na tym, że najlepiej opowiadać na przykładach, więc może podam taki przykład. Tu Danusia właśnie wspomniała o tym, że mieliśmy taki czas, kiedy mogliśmy z dzieciakami z domów dziecka w Gryzinach, Olsztynku i Biskupcu spędzić czas z opiekunami. To było fajne, fajne spotkanie i myślę, że dla dzieci, bo to nie ma być dla nas, tylko ma być dla nich, bo po to dla nich to robimy, żeby one czerpały z tego satysfakcję.
Też daliśmy stypendia i to były stypendia na Wydziale Sztuki, były stypendia w Liceum Plastycznym, a także dostała Orkiestra Symfoniczna Państwowej Szkoły Muzycznej stypendium Przeznaczone właśnie na wyjazd do Wiednia.
To właśnie, zanim jeszcze o tych planach, bo widzę, że się palicie do tego, żeby o nich poopowiadać, ale zapytam o to, jak tą właśnie pomoc celujecie. Myślę sobie, że to jest niezwykle cenne, że ta pomoc trafia do konkretnych osób, do konkretnych grup. Jak takie osoby wyszukujecie, żeby no, prężna bardzo i rozpoznawalna na całym świecie organizacja, jaką jest Lions Club, no właśnie tak skutecznie była w stanie działać. Jak się takie osoby wyszukuje? To są wasze kontakty, lata doświadczeń, wszystko w sumie, jak to działa?
To powiem teraz tak, to są rzeczy, które pojawiają się zapoczątkowane przez naszych prekursorów dużo wcześniej i są kontynuowane, realizowane pewne inicjatywy, tak jak koncerty, pomoc właśnie szkole muzycznej, szkole plastycznej, ale pojawiają się sytuacje w danym roku, powiedzmy, że będziemy rozpatrywali w roku, że była powódź, tak, były pożary
Reakcje na bieżąco, mówiąc krótko.
w Australii, tak jest, powódź w Polsce, pomogliśmy, tak, jednej z placówek na południu Polski, bo to była potrzeba chwili, cała Polska reagowała w różny sposób, różne organizacje pomagały. My się w takich sytuacjach też odnajdujemy i działamy też na bieżąco.
To przejdźmy już do poniekąd clou tego naszego dzisiejszego spotkania, czyli tego, co szykujecie na 2025 rok, w który bardzo szybko, <laughs> będę to cały czas podkreślał, weszliśmy, bo pierwsze duże wydarzenie już w marcu, lada chwila.
Tak, 8 marca mamy kolejny koncert, wiosenny koncert, na który serdecznie zapraszamy i naszych sympatyków, i naszych przyjaciół, i tych, którzy chcą wesprzeć i pomóc, ponieważ staramy się, aby te wszystkie środki, które pozyskamy, żeby przeznaczyć w głównej mierze na pomoc orkiestrze symfonicznej, która dostała jako jedyna z Polski zaproszenie na koncert do Wiednia. Mają szansę na warsztaty, na koncert w sali, w której to odbywają się koncerty noworoczne. Ponadto chcemy z tego koncertu też pieniążki przeznaczyć na pożary w Stanach i na to cały okręg, czyli cała Polska Lions Club zbiera, więc my też musimy, bardzo chcemy dorzucić swoje. Ponadto kolejny koncert będzie z całą pewnością na jesieni. Ponadto jest ta zielona szkoła dla dzieci z domu dziecka. Już mamy 20 dzieci, dla nich mamy przeznaczone już środki, żeby te dzieci pojechały. Ponadto Grześ organizuje regaty żeglarskie dla wszystkich Lions Klubów w Polsce i dochód też częściowo na nasze cele statutowe. I jeszcze planujemy taki duży bal jesienią, ale to jeszcze wszystko w powijakach i nie wiem, jak to nam się uda, ale Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Będziemy też na pewno na bieżąco o tym naszych widzów, naszych słuchaczy informować. Tak na koniec, panie Grzegorzu, gdybyśmy mogli jeszcze, bo myślę, że dobrze, żeby ta informacja zawsze na koniec wybrzmiała, jak można wam pomóc i ewentualnie, jeżeli być może słucha nas ktoś, kto no, ma pokaźny portfel, co tu dużo gadać, i jest w stanie na taki szczytny cel, czy na szereg szczytnych inicjatyw swoje pieniądze przekazać, gdzie do was przyjść, gdzie zapukać, gdzie zadzwonić, powiedzmy.
Środki pozyskujemy głównie z koncertów, które są organizowane, tak? Tu prowadzimy zbiórkę poprzez aukcję podczas tych koncertów, ale nie jesteśmy otwarci. Tutaj Danusia myślę, że powie, bo ona, nie wiem, ona to robi, jest kobietą, kobiety mają chyba ten dar <laughs> i pozyskuje najwięcej środków oprócz pozakoncertowych i może by też coś na ten temat powiedziała, chociaż też mogę powiedzieć, że ile możemy, na ile nas stać, z własnej kieszeni też coś wykładamy i z kieszeni naszych przyjaciół, ale są też osoby, które tutaj
Tak. No mamy sponsora takiego, który pomaga nam, jeżeli chodzi o domy dziecka, bo no po prostu jest człowiek z ogromnym sercem i dlatego mamy na tą zieloną szkołę, bo przecież jeszcze zapomniałam dodać, że musimy, znaczy nie musimy, bardzo chcemy stypendia dla Wydziału Sztuki, stypendia dla Szkoły Plastycznej i jeszcze stypendia dla trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Antonowicza.
właśnie.
I to co roku dostają naprawdę zdolni uczniowie i na to wszystko musi nam starczyć.
I na szkołę żeglarską, którą chcemy szkółkę zrobić też jeszcze w tym roku dla dzieciaków.
O, dla dzieci.
To jest taka moja konik, tak, te dzieci z domów dziecka, też na to są potrzebne środki, więc tak jak mówię, jesteśmy otwarci na dodatkowe wpływy, na te cele właśnie. I tyle.
Także sporo planów przed nami i myślę, że jeżeli ktoś nas chciałby wspomóc, to bardzo proszę, strona internetowa Lions Club Olsztyn i tam jest nasz adres, tam jest nasza siedziba, są telefony do nas.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że jeżeli Państwo też by zechcieli, to i telewizja Kopernik też się przychyli, pochyli nad tematem i też nas wspomoże. Także proszę bardzo, proszę nas szukać.
Drodzy Państwo, nie pozostaje nic innego,
Dziękuję.
I Facebook.
jak odesłać właśnie.
I zapraszamy, odsyłamy się do Facebooka, który staramy się też tutaj rozwijać i w miarę możliwości przekazywać na bieżąco informacje z naszej działalności.
Odsyłamy do sieci w takim razie, drodzy Państwo, i zachęcamy do tego, żeby pomóc, bo warto. O lepszą puentę się nie pokuszę. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moimi gośćmi byli Danuta Klemańska i Grzegorz Karpa. Silna reprezentacja Lions Club Olsztyn. Piękne dzięki za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.